Batalia analogowo-cyfrowa wciąż trwa i chyba nigdy się nie skończy, podobnie jak wpływ kabla zasilającego na brzmienie płyty Dire Straits. Ale czy wiedzieliście, że technologia cyfrowa w świecie muzyki kończy właśnie pięćdziesiąt lat? W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Eventide zaprezentował pierwszy cyfrowy efekt, a jego robocza nazwa to Harmonizer. I ta nazwa została do dziś. W dzisiejszym filmie zajmiemy się jednak trochę młodszym cyfrowym efektem, a będzie to Boss Digital Delay D D trzy. Krótka notka historyczna. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Boss zaprezentował pierwszy cyfrowy delay w kompaktowej obudowie o wdzięcznej nazwie D D dwa. Dla przypomnienia, tak wyglądały delaye taśmowe. Efekt wywołał niemałe poruszenie, ale był bardzo drogi z racji chipu, który generował opóźnienie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym cena układu drastycznie spadła i Boss wypuścił nowe, bardziej przystępne cenowo urządzenie, a był to właśnie D D trzy. Nie będę Was zanudzał zmianami, jakie ten efekt przeszedł przez trzydzieści dziewięć lat produkcji, ale tak pokrótce. Najpierw efekt był produkowany w Japonii, później w Tajwanie, a najnowsze modele D D trzy T z opcją Tap Tempo są już składane w Malezji. W dwa tysiące czternastym roku architektura efektu została całkowicie zmieniona i wprowadzono do układu D S P. Moja przygoda z delayami rozpoczęła się w okolicach dwa tysiące siódmego roku, gdy mój kumpel Łukasz kupił sobie właśnie Bossa D D trzy i w końcu Vicarious Toola zabrzmiał tak jak trzeba. Jednak zanim nauczyłem się używać delaya, minęło trochę czasu. Moje pierwsze świadome wykorzystanie tego efektu to utwór Morning Coffee zespołu Hoa.
Delay, którego dzisiaj macie okazję posłuchać i zobaczyć, to druga wersja wyprodukowana w Japonii. Na pokładzie trzy potencjometry, level, czyli głośność powtórzeń, feedback, ilość powtórzeń, delay time, czyli czas między odbiciami. Dodatkowo znajdziecie obok przełącznik czteropozycyjny. Trzy z tych pozycji oznaczają zmianę zakresu opóźnienia. Czwarta to hold, która pozwala na zapisanie krótkiej frazy i odtworzenie jej w nieskończoność. Jak można to wykorzystać? No na przykład tak. Do grania i nagrywania zawsze korzystałem z opcji od dwustu do ośmiuset milisekund. Ale pewnie też krótsze odbicia, reverby czy dziwne modulacje znajdą swoich miłośników. Najnowsza iteracja Bossa D D trzy, czyli D D trzy T, posiada wbudowane tap tempo. Można z niego korzystać, wciskając ten przełącznik lub podłączyć osobny switch do nabijania. W dzisiejszych cyfrowych czasach delay nie robi już na nikim takiego wrażenia, tak jak na mnie kiedyś. Co jakiś czas możemy zgarnąć darmowe wtyczki, a delaye w różnych postaciach dostępne są w praktycznie każdym procesorze efektów. Ale obcowanie z rzeczywistym sprzętem zawsze daje dużo radochy, szczególnie ze sprzętem legendarnym, który można posłuchać na wielu płytach i na pewno słyszeliście go nieraz na wielu, wielu koncertach.
Dlatego dołączyłem Bossa D D trzy do mojej kolekcji efektów. Jest on w niej w zasadzie klejnotem koronnym, bo po pierwsze bardzo, bardzo dużo mnie nauczył i nigdy nie wybaczał błędów. W dzisiejszej ofercie Bossa znajdziecie całą gamę delayów od D D trzy T po rozbudowany D D osiem, po D M dwa W, czyli mały analogowy efekt. Znajdziecie też Bossa D D pięćset, który jest ogromnym, rozbudowanym delayem cyfrowym, ale także D M sto jeden, który jest rozbudowanym delayem analogowym. Jest tego cała masa. A czy wy macie jakiś efekt, który wpłynął na wasze granie i postrzeganie muzyki? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli podobał wam się ten film, to zachęcam do zostawienia łapy w górę, będzie nam bardzo miło, oczywiście do subskrypcji. Na dole macie różne opcje wspierania. W opisie znajdziecie też moje propozycje delayów, są to linki afiliacyjne do Thomanna. Tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę wam miłego wieczoru i spokojnego tygodnia. Do zobaczenia. Adios.